Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, 18 maja 2011. Dzisiaj taki temat mocniej biznesowy. Oczywiście w innych obszarach też zawsze aktualny, ale mocniej biznesowy, dlatego że chciałem dzisiaj porozmawiać o konsultacji. O czymś, co wnosi korektę do naszego sposobu działania, o czymś, co jest potrzebne w jakichś tam regularnych odstępach czasu. Potrzebujemy mieć kogoś w górnej linii sponsorowania, kogoś, z kim będziemy się regularnie konsultować. Po prostu potrzebujemy takiej sytuacji, w której możemy porozmawiać z kimś, kto zna się na tym biznesie, z kimś, kto może spojrzeć na nasze przedsięwzięcie, na wszystko, co robimy z innej perspektywy. I dlaczego ta konsultacja jest tak potrzebna? Dlaczego ona jest wręcz konieczna? Dlaczego sami nie jesteśmy w stanie tak naprawdę na wszystko, ze wszystkim sobie poradzić? Bo przecież w końcu my budujemy nasz biznes i czy potrzeba nam kogoś, kto będzie nas tutaj, prawda, korygował, przestawiał, ustawiał? Potrzeba. Naprawdę potrzeba. Jakieś takich kilka drobnych wytłumaczeń tego może dam tutaj, prawda, czy powodów. Pierwsza sprawa to jest optyka. To jest sposób patrzenia na ludzi, których mamy w grupie. Jeżeli konsultujemy się regularnie gdzieś tam z naszym sponsorem, z kimś z górnej linii aktywnym, bo to przecież nie musi być koniecznie sponsor, może być ktoś, kto jest naprawdę aktywny, o to chodzi. On patrzy na naszych ludzi, on patrzy na nasze sprawy bez emocji. Bez tej emocji, z jaką my patrzymy na to. On ma inną optykę tego, on ma inną ocenę. On nie jest tak często w naszej grupie, jak my jesteśmy. On nie spędza tak dużo czasu z tymi ludźmi, jak my spędzamy. I jego optyka będzie optyką bardziej biznesową, bardziej jakąś logiczną, bardziej taką ustawioną na cel niż nasza, która będzie czysto emocjonalną, bardzo emocjonalną, prawda? My bardzo często będziemy uważać, że ten ma potencjał, ten ma potencjał, a sponsor popatrzy na to i powie, okej, potencjał fajnie, ale czy on chce, czy on ma chęci, prawda? Będzie dostrzegał chęci, gdzie one są, po której stronie mocniejsze. Więc to jest ta pierwsza sprawa, to jest ta sprawa tej optyki, tej koncentracji na emocjach naszej, a jednak tego sponsora, tej osoby, która nas konsultuje regularnie, będzie to spojrzenie takie bez tej emocji, bez tego bagażu, bez tego filtra, prawda? I pomoże nam to ogromnie budować biznes. Jak mówię o tym, mówię o tej koncentracji na właściwych rzeczach, bo tu chodzi o to, żeby się koncentrować na tym, co jest dla nas ważne. Ważne i ta nasza ocena nie zawsze będzie tą idealną oceną. Ocena kogoś, kto ma oprócz naszej grupy może coś jeszcze, może jeszcze jedną, jeszcze jedną grupę i kogoś, kto może ma troszeczkę więcej doświadczenia, będzie naprawdę nam bardzo przydatna.
On może nas naprowadzić bardzo szybko z jakiejś tam ścieżki, na którą zeszliśmy, no, z czegoś, z jakiegoś szlaku, którym idziemy, a który naprawdę nie jest tym, który nas zawiedzie do sukcesu, prawda? Tego, co chcemy. Przypomniała mi się tutaj taka historia, którą słyszałem już bardzo, bardzo dawno temu. To już się, trzeba by to liczyć ze 2 dekady temu, którą sobie tam swego czasu <laughs> przypomniałem. To było na jednym z wielkich spotkań. I tą historię opowiadał któryś z motywatorów. Mówił o tym, opowiadał o parodii filmu Ojciec Chrzestny, prawda? I pamiętamy wszyscy film Ojciec Chrzestny, prawda? Potem leciało kilka parodii. Jedna z tych parodii to była chyba włoska parodia. Pokazywała taką sytuację, w której ten główny bohater no, miał być zastrzelony i do tego bodajże mafia, prawda, wynajęła takiego płatnego mordercę, prawda, który miał załatwić tego głównego bohatera. No i już jest taka scena, prawda, on tam leży na dachu, wspaniała broń, prawda, przygotowana, wszystko wycelowane idealnie, prawda. No i, prawda, zaczyna strzelać. Idzie ulicą ten główny bohater, bodajże czyta gazetę, prawda, i za chwileczkę patrzymy, a tu pach, staruszka obok niego pada, prawda. Za chwilę tam ktoś na rowerze, jakiś tam robotnik jedzie, strzał, pada, prawda, ten robotnik. Potem tam jakieś dwie osoby idą, prawda, bach, pada jeden, pada drugi, prawda. Czyli właściwie wszyscy wkoło padają i kamera najeżdża na tego strzelca, prawda, tego mordercę na tym dachu i tak zbliżenie, a on ma taki grymas twarzy, prawda, i jest nieprawdopodobnie zezowaty, prawda, i strzela, prawda, no i tam trafia, tam się ten trup, prawda, kładzie gęsto, on strzela z tego dachu, ale nasz główny bohater sobie zasuwa i nie ma żadnego problemu, prawda, z tym. I <laughs> to jest taka analogia do budowania jakby do tej koncentracji w biznesie, niekoniecznie na tym, co jest istotne. I to jest ta optyka, prawda, tutaj. Jeżeli mamy kogoś, kto potrafi to zweryfikować, co my widzimy, na co my patrzymy, mamy kogoś, kto może spojrzeć troszeczkę w inny sposób, naprawdę możemy to przedsięwzięcie budować dużo lepiej, dużo szybciej, dużo prościej, z dużo większym efektem. Czyli tak jak było <laughs> przesłanie wtedy na tym spotkaniu, nie bądź jak ten zezowaty morderca, prawda? Bo ta optyka może być troszeczkę zwodnicza. Możesz patrzeć przez filtr emocji na wiele rzeczy, możesz koncentrować się niekoniecznie na tym, co jest akurat w danym momencie ważne. Miej kogoś, z kim będziesz sobie konsultował swoje postępy w swoim przedsięwzięciu. Co jakiś czas, to nie musi być przecież codziennie, czy co tydzień, czy co miesiąc. Co jakiś czas można siąść i sobie porozmawiać spokojnie o tym, jak wygląda twoje przedsięwzięcie, jak wygląda twoja sytuacja w danym momencie. I ten ktoś z zewnątrz spojrzy na to naprawdę bez emocji i da ci parę rad, które mogą radykalnie zmienić postępy w twoim biznesie. Tyle na dzisiaj z Kijkowego Szlaku. Jest pięknie, naprawdę ślicznie. Dzisiaj wyjazd do Poznania. Dzisiaj wiele kolejnych rzeczy związanych z budowaniem tego przedsięwzięcia. Idziemy ostro do przodu. Na razie, hej.